Już czy nie?
Mhm.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Dziś mamy niedzielę. Smętny dzień dla mnie. Wy umiecie zrobić kłótnię. Umiecie zrobić kłótnię, jak nie wiadomo co. Że skłócić mnie i Wojtka ze mną. Mnie z Wojtkiem. Dlaczego ty jeszcze z Pawłem chcecie skłócić bardzo dobrym człowiekiem, który mnie przyjeżdża i chce pomagać, a wy nie dajecie. Rafale K. Morodo, dlaczego ty tak czynisz? Dlaczego ty tak robisz? Dlaczego pomawiasz Pawła z Knyszyna, że on spożywa alkohol? Jak on jeździ samochodem, a kto kierowcą jest? Kierowcą jest? Czy z trójką, czy z dwójką, czy z jedynką? A z jedynką tym bardziej nie trzeba spożywać alkoholu. To on nigdy, nigdy nie spożywał alkoholu. A nigdy. Zero. Dlaczego ty z tym, jak się nazywa, z Jackiem od psa Arona, dlaczego ty, Rafale, nagrałeś film na internecie, że Paweł z Knyszyna spożywa alkohol? Wypierasz się jak nie wiadomo co. Dlaczego ty nie zajmiesz się, przepraszam, ale musiałem się poprawić. Nie gniewam się chyba, Paweł. Dlaczego ty, jak pojechaliśmy do Borowskiej Cibory, do Pawła, to sam Paweł powiedział, sam Wojtek powiedział, że mleko jest złe. Ja pojechałem dla tego twojego przyjaciela powiedzieć o mleku. O mleku, że jego synek ani przecedził dokładnie, tylko dał jakieś mleko nie wiadomo jakie. Złe. Nie, już nie powiem, że śmierdzące.
A ty, Rafale, sprzeczałeś się ze mną, że nie można mleka w sklepie zareklamować. Można. Jakie chcesz, to można reklamację złożyć. Mleko, sery, ubrania, buty, wszystko można składać. Koszulę, nie koszulę. Nałożysz raz, zobaczysz, że pękła, masz prawo zareklamować tą koszulę. Choć ona bez metki, bo metkę oderwałeś i wyrzuciłeś, ale masz paragon albo fakturę. I na tej podstawie reklamację składasz. I przestań, Rafale, pomawiać człowieka, który naprawdę, naprawdę chce mnie pomagać. Paweł z Kętrzyna. I wiesz co? Weź postaw na nogi lepiej swego przyjaciela, pierwsza Wojtka, żeby przestał wąchać fufu, bo Paweł zaraz się uśmieje, że fufu, a bez przerwy robi fufu. Tylko ja do sklepu pojadę, sam nawet widziałeś, Rafale, że jak przyjeżdżałeś, mnie przywoziłeś ze sklepu z towarami, to on siedział wiadomo gdzie, ma swoje krzesełko koło pralki, z tyłu pralka stoi, tam wącha. Tam wącha dzień i noc. Zaśnie, przypuśćmy od godziny 18 do rana, do godziny 3. Ja muszę chodzić i jego wprowadzę do domu. Bo tylko patrzy, że ja zasnę. Zaraz takiego nie ma. Przebudzę się, patrzę, nie ma. Idę do toalety załatwiać się. Patrzę, nie ma. Biorę kulasę, lampkę na głowę nakładam i światło zapalam na schodach. Widzę, siedzi. Siedzi, ja mówię, czego ty tu siedzisz, człowieku? Marmycze jak ten marmetun. U nas na Warmii nazywali takiego człowieka marmetun. Sam do siebie, nie wiadomo co gada, bo wiadomo, że w głowie jemu już się dzieje jak ten ser dziurawy. Jak ten ser dziurawy, która powiedziała dla mnie z sądu, czekaj, jak ta kobieta się nazywa, może przypomnisz, Paweł, ona była u mnie, kuratorka, o, kuratorka, że, bo ja zadałem pytanie, proszę pani, co się dzieje się, jak Wojtek nawącha się rozpuszczalnika, jak inny człowiek się nawącha na przykład. A ona mi krótko odpowiedziała. Panie Kononowicz, a kupił pan ser dziurawy w sklepie? Żółty? Mówię, tak. A smaczny? Ja mówię, no, zależy jaki, pani kurator. To zależy jaki ser. Jakiej produkcji. Jakiej firmy.
Z jakiej firmy, z jakiej mleczarni i tak dalej, mówię. Ono mi odpowiada dalej. Panie, to nie zależy od produkcji. Każdy ser ma dziury. Tak jak przypuśćmy mysz szczura wygryzła. I tak u jego w rozumie robi się mózg, że podziurawiony. Ja pytam, jest złożone pismo do pani komendant, że jeszcze co? Nie biorą się za Wojtka, nie zabiorą się za Mariusza Chodora z łap, tylko za mnie wzięli się. Chcieli mnie udupić, ale nie udało się im. Chcieli mnie wsadzić do Choroszczy, do domu pomocy, na odwyk, ale nie udało się im. Nie udało się teraz pani komendant i pani dzielnicowa Marzeno. Pójdzie pismo do ministra spraw wewnętrznych, do Warszawy, że tak nękaliście mnie i nękacie dalej, że nie bierzecie się za takich ludzi jak Wojtek i resztę innych. Alkoholików, menelów, ćpunów. Widziałem sam i Rafał widział, jak szedł człowiek ulicą, chodnikiem, przepraszam, przechodził ulicę Zielonogórską na skrzyżowaniu, na światłach, marmytał do siebie jak nie wiem co. Za dużo jemu było trunku. Trunku jakiego? Alkoholowego. Nie wiadomo, co rękami wymachywał, a za nim szła albo córka, albo żona szła. I tam coś odwracał się, i tam coś wymachywał, palcem wskazywał i sam do siebie marmytał. Ale to fajne było takie marmytanie. Ludzie szli, to mijali jego, jeszcze na trawnik schodzili. Z tego powodu, bo bali się ludzie. Takiego człowieka naprawdę trzeba się bać. Bo nie wiadomo, co może zrobić. Nie wiadomo, co może uczynić. Nie wiadomo, co może spełnić. Jak może się zachować. Może iść, spojrzeć na człowieka normalnego, trzeźwego, złapać za grzdykę, udusić, czy tam pobić i tak dalej. Bo w jego za dużo jest trunku alkoholowego. Tak jak u Wojtka za dużo jest rozpuszczalnika nitro. Nieraz pokazywano było, nagrywane u Pawła na kanale, na moim, że w śmietniku, teraz mój śmietnik tu w Białymstoku, a u nas w Warmii mówili Chobok. W Choboku. I tam jest taka szafka, za szafką. Paweł, że sprzątał koreczki. I dzisiaj leżą koreczki. Pani dzielnicowa, jak pani to usłyszy, pani komendant komisariatu trójki, to naprawdę pani przyjedzie, nie to, że przyjedzie, że powiedziała, jest pokoju, który przesłuchiwałem nieraz i z Wojtkiem, to powiedziała, że nie bój się, Wojtku, ja pomogę tobie. To pani słowa, pani dzielnicowa. Niech usłyszy komendant wojewódzki, pan Robert Szwed, bo jest osobą publiczną, to mam prawo wymienić nazwisko, imię. Tak. I panie komendancie wojewódzki, weź pan postaw, nie otrzymaj pism moich, które ja prosiłem, żeby pan się zajął. Pana ludzie. Pan odesłał do miejskiego komendanta, swego, no już podwładnego komendanta, ten do Łap, ten na trójkę i co? Rozwiało się to. Rozwiało się tak jak wiatr rozwiewa chmury, żeby deszczu nie było. A dziś padał, ale teraz słoneczko wyszło, bo wiatr się wziął i rozwiał te chmury deszczowe. Tak samo i pan robisz. Panie komendancie wojewódzki, Robercie Szwedzie, jak pan usłyszysz te moje expose, to naprawdę wyślij swego komendy, bo to nie komisariat, ale komenda. Najgłówniejsze w Białymstoku, wojewódzka, na całe województwo białostockie. Nie ma Podlasia. Ktoś pytał mnie atlas starodawny jeszcze z lat 70. Ja mówiłem, że tam, gdzie ja mieszkałem, to jest Warmia. Nie jest Mazury, tylko Warmia. I powiem dalej dla pana. Panie komendancie, weź pan zwoln tą z komisariatu trzeciego komendantkę i dzielnicową. Tak, niech nie dają mnie mandaty. A ja mam zapisanych, co wyrabiał Chodor Mariusz z Łap. Straż pożarną wezwał. On myślał, że polecą z szlauchami, z wodami, z pianami na dom będą lać mój. Zaleją dom, będzie się śmiać. Bo spierniczył, bo ja wezwałem policję. To spierniczył, a policja postała, postała i na sygnale uciekła. Bo jak on szedł, to w nogi wpadł i za pas. Na sygnale jeszcze. Za zakrętem tam dalej pojechali bez sygnału.
To prawda. To jest wszystko nagrane na kanale Rafała. Tak. Mogłem nagrywać nawet na swój kanał. Ale nie chciałem tego zrobić. Nie chciałem tego zrobić z tego powodu, że nie chciałem was ośmieszać. Bo jestem człowiekiem normalnym. Nie tak jak ten Wojtek, że bzdury gada na kanale, na mnie. Że ja farbę wącham, rozpuszczalnik, farbę piję, asfalt jem, chodnik jem. Tak. Panie komendancie, zobacz pan, jaki tu piękny chodnik leży. Z naszej strony kto to zrobił? Jaki piękny plac zabaw jest dla dzieci. Kto to zrobił?
Kargul pewnie. Czy nie? Nie?
On zrobi? On po łypie da na mnie. Już dał raz.
Tak? Bije ciebie?
Raz ja już bici był przez niego. Na Nowy Rok, na Sylwestra. Nie.
Krzysiu, ten, wysiądziemy, bo zapalić muszę, co?
Zaraz. I powiem, to możesz spalić się.
Nie.
To otwórz okno, szerzej możesz tamtym puszczać.
Nie, musimy wysiąść.
I powiem tobie, powiem dla was, już są tam, już wyjęli komórkę, zaraz będą nagrywać. Sięgnij tamtego człowieka. Sięgnij. Bardzo proszę. Tylko przeszkadza samochody. Widzisz jego?
Mhm.
Będziecie mieć nagrane człowieka, który odwrócił się i nagrywa. Nagrywa bez mego pozwolenia. O, dwóch. Jeden się schował się. Nagraj też tego. Nagraj.
Ido, wysiądź. Wysiądź i opierdol, idą.
Nagraj.
Ale nie, nie można ludzi nagrywać. Ale ty możesz.